Czy potrzebujemy rzeczywiście lidera opozycji, czy potrzebujemy świadomości, że, że ta opozycja jest zdolna zrobić coś, co jak słyszymy robi właśnie węgierska opozycja, czyli robimy krok wstecz, jedna lista, jeden kandydat na premiera, to nie znaczy, że musi być od dziś, od za sekundę liderem opozycji, ale jest jeden kandydat na premiera,
Lidera. Jeden taki się objawił, to jest Rafał Trzaskowski, który ma w dalszym ciągu, mimo tego wycofania się wymuszonego okolicznościami, bo wyobraźmy sobie, że on zakłada ten ruch wtedy, kiedy wali z tej rury do Wisły nieczystość. No przecież zostałby zamordowany natychmiast, utopiony w tej Wiśle. Więc y, okoliczności bardzo mu nie sprzyjały. Ale mimo tego y, ja uważam, że on w dalszym ciągu ma największy potencjał spośród wszystkich polityków demokratycznych i sądzę, że jego czas jeszcze przyjdzie.
Wiesz, dla mnie ten pomysł z tym ruchem yy,
który, który nazywa się...
Solidarno, Nowa Solidarność,
Nie.
Nie, zmienili nazwę, zmienili nazwę.
No, jak się nazywa?
A no właśnie.
No Wspólna Polska.
Wspólna Polska.
Wspólna Polska.
Miała być nowa Solidarność przez moment.
Wiecie co, znaczy dla mnie to jest raczej znak, że z tego, z tej mąki chleba nie będzie. Bo to znaczy, że człowiek nie ma zielonego pojęcia o tym, jak się, jak powstają ruchy społeczne. Jakie to są, a to jest bardzo ciekawe, bo przepraszam, ma doktorat z politologii.
Ja myślę, że ma. Ja myślę, że to, to, była, to, było, to było takie poczucie winy, że nie było następnego kroku tuż przy, po wyborach.
No, a znaczy, być może,
Ale być może poczucie winy nie jest dobrym budulcem do ruchu społecznego.
być może dzień po przegranych wyborach zakładać ruch w ogóle jest bardzo ekstrawagancką rzeczą. Nie znam takiego przykładu historycznego.
Ja znam. Wiesz, to był taki polityk, który, się, który drugiego grudnia dziewięćdziesiątego roku, czyli mamy okrągłą rocznicę, tydzień po pierwszej turze wyborów prezydenckich, nie wiem, czy to był ruch, partia, Tadeusz Mazowiecki powiedział, zakładam Unię Demokratyczną.
No,
Ale była to dość poważna siła w Polsce przez następne lata. Dekady.
nie, nie chciałbym wracać do tego w tej chwili z, z, z wielu względów, tak? Bo to, to mi się wydaje, że to był jeden z początków naszych problemów. A W S, koalicja z A W S-em, zamazanie granic, rząd Buzka, nieudane reformy i to wszystko, co potem za tym szło, że to było, że to było źródło problemu. Ale y, mi się wydaje, że to, to nie jest odpowiedź. Ja, ja Rafała Trzaskowskiego bardzo lubię i bardzo bym chciał, żeby był prezydentem na miejscu pana Dudy i premierem na miejscu pana Morawieckiego, ale nie wydaje mi się, że, żeby on był w stanie dźwignąć taki ruch prote-, bo protestu, ruch, jaki, jak, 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 jakąś energię społeczną. Nie widzę tego w ogóle. I widziałem bardzo szybko, parę tygodni po wyborach już, jak jeździł po Polsce i przychodziły dwadzieścia dwie osoby na jego wiec. To pokazuje, to pokazuje problem. Na coś czekamy. To jest takie trochę czekanie na Godota. Ale coś się musi pokazać. To i, i może trzeba powiedzieć sobie tak.
Ja tylko, ja tylko, ja tylko, doda, ja tylko dodam, że wiesz co, że, że jeździłem trochę i za Rafałem Trzaskowskim, i za Andrzejem Dudą, że tak powiem, w interior, żeby w Łomży, w Końskich, w Kościerzynie i różnych, i, i w Tczewie, prób, tak, próbować rozczytać tę Polskę, jej nastroje i spróbować poszukać odpowiedzi na te, na te pytania, które wcześniej zadałeś.
Niemożliwa jest... Już kończę. W kampanii. Tak.
Dlaczego ludzie głosują na Dudę czy na PiS i czego oczekują ludzie po drugiej stronie. Na pewno jakieś oczekiwanie jest, ale do spełnienia daleko, z, z pewnością.
Ale może, może węgierski przykład jest dla nas o tyle dobry, że to jest koalicja, a nie partia. A Platforma cały czas i Trzaskowski próbuje być partią uniwersalną. I to chyba jest pułapka.